Ten i wszystkie drzwi były zamalowane, jakie firmy je po prostu udostępniły.
Tak, tak było. No i one tam stały.
Natomiast główna brama była zapięta łańcuchem
Tak.
i po prostu nie, piłowano dosyć długo, natomiast od góry, ponieważ mnie fascynowało fotografia i film, któryś z księży miał albo ósemkę, albo szesnastkę kamerę po lewej stronie i filmował po prostu to wydarzenie.
Pospawana.
Społeczeństwo, to znaczy to byli robotnicy, byli ubrani różnie, nawet aktywiści chyba byli nawet bardzo porządnie ubrani. Natomiast podoba mi się tam chyba tu, gdzie Duda miał sklep, to nawet chyba tam ludzie się wkurzyli, ktoś rzucił kwiat właśnie na tych blokujących. Oni blokowali, krzyczeli, ale po prostu mieli Pietra, bo po prostu ludzi było dużo i to znaczy w obwodach może gdzieś była milicja mundurowa, natomiast tego nie wiem.
Bo nie było widać.
Natomiast jeżeli tu po cywilu, to ja jednak, no i to jest moje takie, co zapamiętałem.
A ja pamiętam taki moment, jak wchodziłam od ulicy Modrzejowskiej no, w stronę katedry. I była taka blokada, ja mówię, Boże, jaki tłum ludzi. Stali mężczyźni, to była blokada, ale ja o tym nie wiedziałam. Byłam cieniutka jak ołówek, 20 parę lat miałam. Mężczyźni po 1,90 m, ciasno zbici. No i ja szłam i pokornie przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nikt nie słyszał. Bardzo zagadani byli ze sobą ci panowie. Ale chyba no, litość ich ogarnęła, bo ja bardzo przepraszałam, przepraszałam i w końcu któryś ramieniem się trochę uchylił, trochę tak. Ja wykorzystywałam luka, za mną szła moja siostra cioteczna i żeśmy się przesmyrnęły. Jak żeśmy przeszły na ten plac, gdzie jest ten dom katolicki teraz, zrobiłam krok i nagle pustka. Stanęłam, osłupiała, obejrzałam się. Dosłownie jakby sznurkiem ktoś przeciągnął, była ta blokada, a dalej wolne, pusta przestrzeń. Jakim cudem ja się przedostałam, to sama nie wiem. Ale opowiadałam to po latach, przy jakiejś okazji w pracy. Kolega mówi, Wanda mówi, mojemu dziadkowi, on mieszkał na Pogoni, od ulicy Sienkiewicza wchodził, złamali rękę. No może zobaczyli mężczyzna, może trochę się tam postawił, ja nie wiem, może tam. A ja bardzo grzecznie przepraszałam, przepraszam i stałam w miejscu, mimo że mi nikt miejsca nie robił, to przepraszam, przepraszam, przepraszam. No, taka sirotka i puścili mnie.
A tak przechodząc, nie miała Pani wtedy świadomości, że to są właśnie te...
Nie, absolutnie, absolutnie.
Nie.
Dopiero się zorientowałam, jak zrobiłam krok przed nimi, odwróciłam się, patrząc na nich.
I wtedy pojęłam, że to jest chyba coś nie tak, no, że to nie są wierzący. Aha.